Uczestniczymy w drugiej pielgrzymce rowerowej z Białegostoku do Turkowic na święto Turkowickiej Ikony Matki Bożej, której objawienie się było w czternastym wieku. W tym roku bierze udział osiem osób. Do pokonania mamy czterysta kilometrów, podzielone na osiem etapów. Średnia, także wychodzi pięć, pięćdziesiąt kilometrów. Najdłuższy to jest siedemdziesiąt cztery kilometry, najkrótszy dwadzieścia cztery kilometry, ostatni z Hrubieszowa już do Turkowic.
Już drugi rok nasza pielgrzymka rowerowa, a trzy lata temu e, szli tam na Grabarka piechotą i wtedy ja mówił dla ojciec Georgi, może my będziemy robić taki pielgrzymka na rower. I tak my robiliście w tamtym roku, a teraz już drugi rok i bardzo przyjemny.
Jestem drugi raz na tej pielgrzymce. W tamtym roku jechałam z ojcem Onufrem i z ojcem Jerzy większość trasy. Ostatni dzień dołączyła do nas jeszcze jedna koleżanka. Bardzo mi się spodobało i wszystkim, można powiedzieć, chwaliłam się tą pielgrzymką, namawiałam. No i teraz może kilka osób jest, moich koleżanek. Nie wiem, czy to moja zasługa, ale kilka osób więcej, także mam nadzieję, że co roku będzie ich więcej.
Ja w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym raz w Polsce jako studentem, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym już był na klasztorach tutaj i w cerkwach, a potem jeszcze ja był tam jeszcze w osiemdziesiątym szóstym pierwszy raz tam w Obecnej i tam żył pięć lat, a potem wróciłem do Holandii, ja jestem sam z Holandii i tam był potrzebny święczennik, który trzeba służyć tam na parafii. I wtedy każdego roku ja jestem tutaj w Polsce, dlatego dla mnie to jest jak drugie państwo, ojczyzna.
Бог Господь и явись нам, благословен гради во имя Господне. Исповедайтесь Господу век, яко век милость Его, обещать обидося мне ныне, Господь, и глаша и мне образи будет Твое в дела Господне, Kamienie Boże, nie wychodzić во главу Господа Христе.
Господи, явися нам, просяще прощение прегрешений наших Христе Боже, волею бо благоволил еси путем взыти на крест, да избавишь, я же создал от работы вражия, тем благодать сильно вопием Ти, радости исполнил еси вся спаси наш, пришедый спасти мир. Specyfika pielgrzymki rowerowej jest inna niż pieszej. Tutaj jadąc rowerem możemy no, zastanowić się nad sobą, nad własnym życiem, życiem, przemyśleć różne rzeczy, pomodlić się w duchu spokojnie. No i jak przejeżdżamy już takimi spokojniejszymi odcinkami, spokojniejsze drogi są, to wtedy śpiewamy sobie jakieś krótkie modlitwy. Zatrzymujemy się też we wszystkich cerkwiach napotykanych i tam, tak jak tutaj w Żerczycach, i służymy molebny. Też odpoczywamy w cieniu cerkwi.
Taki cel też bardzo dobry, tam na sama e, Turkowice. To jest e, no, taki miejsce, które ma dużo historia dla prawosławia na e, terenie Polski i dla nas, ludzi za granicą, to jest też dobre, mi będzie wiedzieć, jaką historię to było tutaj i jakie przyszłości, dlatego tam już jest nowy e, klasztor żeński.
Tutaj to jest modlitwa indywidualna przede wszystkim. No, to mi się podoba, że zajeżdżamy do cerkwi i służymy molebny. To, że często uczestniczymy w nabożeństwach, no, liturgię, yy, akafisty. No i każdy ma możliwość wyciszenia się chyba, bo tego człowiek też potrzebuje, żeby się wyciszyć. To są dwie różne pielgrzymki, można powiedzieć, rowerowa i piesza. Inny wysiłek, inna atmosfera.
No to był już dziewięć lat temu, kiedy ja myślałem, to był dobrze, jakaś ofiara. Ja jestem z Jablec, Jabłecznicki monastyr i no, piechotą do Jabłeczna od Groningen, no nasze państwo to daleko. Ja myślałem, to dla mnie lepiej po, na rowerze. I tak ja działał. Może, jak Bóg da, będzie jeszcze raz coś. Ja robiłem tysiąc osiemset kilometrów na szesnaście dni. No tam na terenie Polski to można na plebanii, a już w, w, Niemc, w Niemcy u nas trochę trzeba szukać miejsca, gdzie można tajny tam nocleg znaleźć. No i to tak było.